Witam Was, z tej strony Quester i dzisiaj zaprezentuję Wam, jak w prawidłowy sposób uzupełnić sobie własne strony z runami. Będę dzisiaj robić strony z ro-, z runami A D, A P oraz dżunglą. Zaczynając od A D. Gdyby ktoś dalej nie wiedział, co to właściwie jest to A D, czyli to są postacie, które zadają obrażenia fizyczne, czyli na przykład mm, któż to może być? Na przykład taka osoba, która bije z miecza, czyli jest rycerzem, a nie jest magikiem. Tak, no. Na chłopski rozum. Zaczynając, będziemy potrzebować dziewięć znaków, dziewięć pieczęci, dziewięć glifów oraz trzy esencje. Zaczynając od znaków. Będziemy to potrzebować, y, atak, psychiczny atak, będzie to dziewięć, dziewięć znaków, mm, zero przecinek dziewięć pięć ataku damage'u, więc przeciągamy sobie na nasze strony. Ok, strony z znaki zostały przygotowane w prawidłowy sposób. Mm, czyli już na starcie teraz będziemy mieli plus osiem przecinek pięć obrażeń więcej. Idziemy dalej do, mm, cóż to może być, pieczęci. Mm, i tutaj będziemy potrzebować dziewięć armora, czyli jeden przecinek cztery armora w pieczę-, pieczęciach, pieczęciach, tak. Właśnie sobie zapomniałem, co to właściwie było to Seals. Musiałem sobie sprawdzić, ponieważ dawno grałem na polskiej wersji. Ok. I teraz będziemy już mieli na starcie plus trzynaście armora więcej. Idziemy teraz do glifów i tutaj będziemy wprowadzać sobie plus jeden kropka trzydzieści cztery Magic Resist, czyli obr-, o-, odporność na magię. Ok. No i ostatnio rzeczywiście zostały teraz esencje. Będziemy potrzebować plus dwa kropka trzy psychicznych obrażeń. I nasza strona z runami A D została przygotowana w prawidłowy sposób. Możemy sobie teraz je zapisać.
Kolejną z run będzie, będzie A P, czyli dalej na chłopski rozum są to magowie po prostu. O. Będzie teraz potrzebować Magic Penetration osiem, zero przecinek osiemdziesiąt siedem Magic Penetration, dziewięć takich właśnie znaków. Pieczęcie oraz ym, glify robimy tak samo jak ze stronami z A D, czyli siedem, ym, dziewięć armora oraz dziewięć odporności na magię. I jeżeli chodzi o esencję, to będzie pięć kropka zero Ability Power. A zobaczcie, tutaj pisze pięć kropka zero, a tutaj na tym czarnym prostokącie pisze cztery kropka dziewięćdziesiąt pięć. No, troszeczkę dziwne. I nasze strony z runami A P zostały przygotowane w prawidłowy sposób. Przechodzimy teraz do stron z dżunglą. Tą stronę, oczywiście ja rozumiem, że ktoś będzie wolał mieć tanka, ktoś będzie wolał mieć um, supporta, więc jeżeli chodzi do waszej, do twojej mm, rozgrywki, to będziesz mógł sam zadecydować, czy, czy chcesz mieć supporta, tanka, czy co tam byś wolał. Ale tak czy siak trzeba kupić tą dodatkową stronę i kosztuje ona sześć tysięcy trzysta P Z-ów. A więc zaczynajmy naszą stronę. Jeżeli chodzi o znaki, będziemy potrzebować jeden kropka siedem procent attack speed, abyśmy byli, abyśmy bili szybciej potwory. Przechodząc do pieczęci, dajemy sobie jeden kropka cztery armora.
I teraz coś innego niż w A P i A D, czyli glify. Będzie to plus zero przecinek piętnaście odporności na magię co level. Dlaczego właśnie to, a nie te zwykłe? Ponieważ w dżungli potwory zadawają obrażenia fizyczne, czyli na samym starcie będziemy, nie potrzebujemy odporności, a na wyższym levelu będziemy mieli więcej odporności niż na takich zwykłych runach. Ok. I jeżeli chodzi o esencję, to będą to plus jeden przecinek pięć movement speedu, abyśmy szybciej mogli chodzić i szybciej gankować. No i nasza strona z dżunglą została przygotowana w prawidłowy sposób. Ok, mam nadzieję, że film wam się oczywiście spodobał. Nie zapomnijcie o lajku, A D, A P i dżungla. Więc ja jestem Quester, życzę wam miłego dnia, cześć i na razie.